A tak więc sfrustrowanej panienki policjantki nie jest chyba przypadkowy. Zapewne jest umoczona w ten proceder. Zachowanie jest dziwne. Grożenie procesem. Szkoda, że nie potrafi znaleźć dosłownie po drugiej stronie ulicy pisowskiego bandyty, taksówkarza Green Cab Taxi EL232TK. Jest numer rejestracyjny, prawdziwy. Jest blok na Wielkopolskiej, przy którym ten bandyta z PiSu mieszka. Też nie może pani policjantka znaleźć. Także do ścigania przestępców blond główka nie pracuje, do atakowania dziennikarzy już na pełnych obrotach. No i taka jest prawdziwa twarz naszej polskiej policji. Cóż, nasza droga Żydówka, prezydent Łodzi, Hanna Zdanowska, znowu się bawi. Na ruchliwej trasie tranzytowej Aleja Włókniarzy, trasie Katowice-Gdańsk, wyłączyła światło. Ciężarówki z benzyną, z innymi produktami. Następne ruchliwe skrzyżowanie Limanowskiego na rondzie. I nic nie widać. Widzę ciemność. Ciemność widzę. Być może nasza prezydent akurat pomyliła butelki. Wychlała coś z metanolem. Jest inna możliwość. Oszczędza na kolejną podróż zagraniczną. Do Dubaju, sprzedać drugą część Łodzi, na targi w Cannes, do Londynu na mistrzostwa, żeby pobuszować w Harodzie, u Harrodsa. Cóż może być jeszcze? Na pewno jest to powód oszczędność. Jest także możliwe, że oszczędza, żeby sprowadzić tu imigrantów, arabskich terrorystów, Żydówka, multikulti. Skąd na to wziąć pieniądze, skoro kasa miejska pusta, kredytów już dać nie chcą, nawet Rothschild Bank. Więc trzeba oszczędzać. O, jedzie pogotowie. Alkohol nieodwracalnie niszczy komórki mózgowe, a pani prezydent uważa się oczywiście za zdrową razem ze swoimi pociotkami Nitą, Bartłomiejem Wojdakiem, popłuczynami po dziennikarzach typu Krzyś Babi. Chytry dwa razy traci, jak mawiają. Ile wypadków to może być na tej ruchliwej trasie? Ile już było przez głupie oszczędności naszej prezydent Zdanowskiej? I znów orientację ratują prywatne firmy, McDonald's, Aldi, jakieś myjnie. Inaczej kierowcy dawno by się pogubili.
Widzę światełko w tunelu nadjeżdżającego z przeciwka autobusu. Oszczędności, jak robi je nasza żydowska prezydent Łodzi, są głębokie. Sięgnęły nie tylko Aleja Włókniarzy, również Lutomierską. Przy Lutomierskiej jest mendownia wojewódzka. Tam grasował przez wiele lat Mareczek Działoszyński, handlarz narkotykami, kobietami. Jutro jest święto żydowskie Rosz Haszana. Tak, łódzcy Żydzi będą je święcić. Wytrącają grzechy, że zabili za mało gojów. Zapraszają niemiecką gadzinówkę, dziennik łódzki. Rasistowskie, antysemickie ścierwo. I dla nowego rabina Łodzi jest to odpowiedni partner. Gratulacje. Oj, to mrygające światełko panu rowerzyście niewiele pomoże. Potok samochodów, a cimno. Idzie piesza. Ciekawe, czy kierowcy ją zauważą. A tu jeździ synek kryminalisty Gusty. 160 potrafi zasuwać. Nie ma szansy wyhamować. Później gania mnie z baseballem jego ochroniarz Ćpun. Nie ma tu agresywnej policjantki.